Wyobraź sobie przejście przez bramy piekła, z tym, że to jest prawdziwe i to jest 1944 rok. Kiedy żołnierze sowieccy przedarli się przez obóz koncentracyjny Majdanek w nocy 22 i 23 lipca 1944 roku, odkryli coś, co miało ich nawiedzać na zawsze. Piece krematoryjne były jeszcze ciepłe od swoich ostatnich ofiar. Komory gazowe wciąż śmierdziały trucizną Zyklon B, krew plamiła ściany egzekucyjne. A wśród drutu kolczastego i dołów z popiołem mniej niż 500 szkieletowych ocalałych błąkało się jak duchy. Wszystko, co pozostało z ponad 100 tysięcy zamordowanych dusz. Ale oto, czego książki historyczne wam nie mówią. Jeden człowiek przekształcił ten obóz w swój osobisty plac zabaw tortur. Były piekarz, który uśmiechał się, paląc żywcem dzieci. Potwór, który chwalił się liczbą swoich ofiar, jakby to był sport. Nazywał się Erich Muhsfeldt.
A to, co robił, wykracza poza wszystko, co słyszeliście o Holokauście.
Zanim ujawnimy zbrodnie tego demona, zbrodnie tak brutalne, że nawet zahartowani oficerowie SS byli zaniepokojeni, musicie zrobić teraz trzy rzeczy. Po pierwsze, naciśnijcie przycisk subskrypcji, ponieważ Army History to jedyny kanał przynoszący wam te nieopowiedziane historie, których podręczniki boją się wydrukować. Po drugie, uderzcie w przycisk polubienia, jeśli wierzycie, że te ofiary zasługują na to, by być pamiętane. I po trzecie, zostawcie komentarz poniżej, mówiąc nam, którą postać historyczną powinniśmy zbadać następną. Wasz głos kształtuje zawartość tego kanału. Teraz poznajmy demona, który uczynił krematoria swoim królestwem. Erich Muhsfeldt przyszedł na świat 18 lutego 1913 roku w Neubrandenburg w Niemczech. Zwyczajne dziecko urodzone w zwyczajnej rodzinie. Po 8 latach edukacji podstawowej został piekarzem, ożenił się i miał syna.
Nic w jego wczesnym życiu nie sugerowało okropności, które miał wyzwolić. Potem nadszedł 30 stycznia 1933 roku. Adolf Hitler przejął władzę jako kanclerz Niemiec i transformacja Muhsfeldta się rozpoczęła.
W tym samym roku dołączył do SA, oryginalnego skrzydła paramilitarnego partii nazistowskiej. Do 1937 roku awansował do SS, elitarnej maszyny zabijania III Rzeszy. 2 lata później został pełnoprawnym członkiem partii nazistowskiej, właśnie wtedy, gdy Niemcy wciągnęły świat w wojnę, najeżdżając Polskę 1 września 1939 roku. Styczeń 1940 roku oznaczał zejście Muhsfeldta w prawdziwe zło. Dołączył do SS Totenkopfverbände, jednostek trupiej główki. To nie byli zwyczajni żołnierze.
Założone przez Theodora Eikego, pierwszego komendanta Dachau,
jednostki trupiej główki nosiły insygnia czaszki i skrzyżowanych kości na kołnierzach i działały z jednym celem: administrować obozami koncentracyjnymi, gdzie naziści mieli wykonać swoje ostateczne rozwiązanie – systematyczne ludobójstwo europejskich Żydów.
Sierpień 1940 roku. Muhsfeldt przybył do Auschwitz, nazwy, która miała stać się synonimem Holokaustu. Tutaj służył jako szef grup roboczych więźniów i przywódca bloku, pozycje, które dały mu absolutną władzę nad tysiącami skazanych dusz. Ale Auschwitz było tylko początkiem. W listopadzie 1941 roku Muhsfeldt przeniósł się do obozu koncentracyjnego Majdanek koło Lublina w Polsce, gdzie naprawdę miał zasłużyć na reputację jednego z najbardziej sadystycznych zabójców w historii.
Został mianowany szefem krematorium i dowódcą jednostek Sonderkommando, więźniów zmuszanych do pozbywania się zamordowanych zwłok.
Zimą 1941-42 roku administratorzy Majdanka zaczęli eksperymentować z gazem Zyklon B do mordowania więźniów zbyt słabych do pracy. Obóz ostatecznie obsługiwał co najmniej 3 komory gazowe, łaźnie przeprojektowane na ludobójstwo. Żydzi przybywali do Majdanka jako robotnicy przymusowi, potem umierali z głodu, chorób, narażenia lub byli gazowani, gdy naziści zdecydowali, że nie mogą już pracować. Muhsfeldt nadzorował krematoria, które paliły dowody, ale dla niego morderstwo stało się czymś więcej niż obowiązkiem. Stało się rozrywką. Świadkowie opisywali Muhsfeldta jako pokręconego sadystę, który świętował, gdy jego dzienna liczba zgonów osiągała imponujące liczby. Chodził po obozie stale pijany, dzierżąc grubą pałkę, której używał do bicia więźniów do nieprzytomności bez żadnego powodu.
Pewnego razu zauważył, jak więzień uśmiechnął się do woźnicy.
Muhsfeldt natychmiast podszedł, uderzył człowieka w szczękę i powalił go na ziemię. Potem kopał upadłego więźnia wielokrotnie, wybijając mu w procesie 3 zęby. Innym razem Muhsfeldt bił więźnia pięściami, aż człowiek się zawalił. Niezadowolony chwycił trzonek łopaty i wbił go w gardło więźnia. Potem zostawił go leżącego tam, krztuszącego się i bulgoczącego, aż umarł w agonii. Jako szef krematorium Muhsfeldt spacerował po obozie, wybierając losowych więźniów i mówił im: niedługo po ciebie przyjdę i ostrzegam cię, spalę cię żywcem. Dotrzymywał swoich obietnic. Pewnego dnia młoda Polka po dwudziestce dowiedziała się, że została wybrana do komory gazowej. Kiedy Muhsfeldt przyszedł po nią, stawiała opór, drapiąc mu twarz i krzycząc: dlaczego mam umrzeć? Odpowiedź Muhsfeldta była przerażająca. Zostaniesz spalona żywcem. Kazał związać jej ręce i nogi.
Strażnicy przywiązali ją do metalowego wózka używanego do ładowania zwłok do pieca krematorium. Potem, gdy krzyczała i błagała o litość, wepchnęli ją żywą i przytomną w ryczące płomienie.
Długie kolejki więźniów formowały się codziennie przed krematorium, czekając na powieszenie na hakach mięsnych zamontowanych na ścianach. Ich zwłoki były potem wkładane do pieców. Personel Muhsfeldta wybierał ofiary spośród najsłabszych więźniów w dni, gdy naturalne zgony były niskie.
Utrzymywali stały wskaźnik śmiertelności, aby zaspokoić kwoty SS. Ocalały z Holokaustu Jürgen Lang zeznał po wojnie, że widział, jak Muhsfeldt szedł w kierunku krematorium, trzymając po dwoje małych żydowskich dzieci w każdej ręce, łącznie czworo dzieci. Muhsfeldt wszedł do budynku. Chwilę później Lang usłyszał strzały. Aby zagłuszyć krzyki dzieci podczas takich egzekucji, strażnicy uruchamiali silnik ciężarówki zaparkowanej obok krematorium.
Ta sama ciężarówka, normalnie używana do transportu zwłok do lasu do spalenia, gdy piece nie mogły nadążyć.
Pod koniec października 1943 roku Muhsfeldt uczestniczył w tym, co miało stać się największą pojedynczą masakrą Żydów podczas całego Holokaustu. Nazwa kodowa: Operacja Dożynki. Ta skoordynowana operacja zabijania celowała w żydowskich robotników przymusowych w trzech obozach: Majdanek, Poniatowa i Trawniki. Żydowscy robotnicy otrzymali rozkaz wykopania długich, zygzakowatych rowów, rzekomo do celów obrony przeciwlotniczej, ale więźniowie podejrzewali prawdę. Około 43 tysięcy Żydów zostało zamordowanych między 3 a 4 listopada 1943 roku. Tylko w Majdanku 14 500 ludzi zginęło w ciągu godzin. Więźniowie otrzymali rozkaz rozebrania się do naga i wejścia do wcześniej wykopanych rowów. Gdy już byli w środku, zostali rozstrzelani z karabinów maszynowych.
Niemcy puszczali muzykę przez głośniki, aby zamaskować dźwięk ciągłej strzelaniny.
Heinrich Himmler, szef SS, rozkazał operację Dożynki po kilku żydowskich powstaniach w gettach i obozach zagłady, które przekonały nazistowskie przywództwo, że wszyscy pozostali żydowscy robotnicy stanowili zagrożenie bezpieczeństwa. Po masakrze niemieccy żołnierze przechodzili przez rowy, strzelając do ocalałych. Zwłoki zostały posypane wapnem i przykryte gałęziami świerkowymi. Tylko trzem kobietom udało się wyczołgać z masowego grobu tej nocy i przeżyć wojnę z pomocą polskiego ruchu oporu. Kiedy Armia Czerwona zbliżyła się do Majdanka w lipcu 1944 roku, SS pospiesznie ewakuowało, ale poruszało się tak szybko, że zostawiło większość obozu nietkniętą.
24 lipca 1944 roku
siły sowieckie uwolniły mniej niż 500 więźniów i odkryły niezniszczone komory gazowe i krematoria, fizyczny dowód nazistowskiego ludobójstwa. Urzędnicy sowieccy natychmiast zaprosili zachodnich dziennikarzy do zwiedzenia Majdanka i udokumentowania okropności. Po raz pierwszy świat zobaczył definitywny dowód przemysłowej skali Holokaustu. Między 80 tysięcy a 130 tysięcy ludzi zginęło w Majdanku podczas jego działania, od października 1941 do lipca 1944 roku. Ale Muhsfeldt już wyjechał. W maju 1944 roku powrócił do Auschwitz-Birkenau, gdzie nadzorował krematoria drugie i trzecie podczas likwidacji węgierskich Żydów.
Ponad 400 tysięcy węgierskich Żydów miało zostać zamordowanych w zaledwie kilka tygodni.
W Birkenau zespoły Sonderkommando Muhsfeldta były widziane, jak biją kobiety na śmierć metalowymi prętami.
Jego charakterystycznym ruchem pozostawało uderzanie więźniów w plecy batem. Wielu ocalałych zgłaszało, że widzieli, jak Muhsfeldt uśmiecha się, gdy więźniowie, czasami wciąż żywi, byli wpychani do ognistych pieców. Węgierski żydowski lekarz Miklós Nyiszli, zmuszony do pracy jako lekarz w Auschwitz, opowiadał, jak Muhsfeldt pewnego razu zastrzelił 80 więźniów w tył głowy w jednej sesji. Potem Muhsfeldt odwiedził Niszli na badanie lekarskie. Jego ciśnienie krwi było niebezpiecznie wysokie. Kiedy Niszli zapytał, czy egzekucja 80 ludzi spowodowała podwyższone ciśnienie krwi, Muhsfeldt wybuchnął wściekłością, mówiąc, że nie robi mu to absolutnie żadnej różnicy, czy zabije jednego więźnia, czy 80. A jeśli jego ciśnienie krwi było wysokie, to dlatego, że za dużo pił.
Przy innej okazji 16-letnia dziewczyna niewiarygodnie przeżyła komorę gazową. Doktor Niszli błagał Muhsfeldta, żeby oszczędził jej życie. Muhsfeldt odmówił. Aby upewnić się, że umrze, osobiście zastrzelił ją w tył szyi.
W sierpniu 1944 roku Muhsfeldt został wysłany na front wschodni, gdzie walczył w bitwie o Węgry. Po zostaniu rannym został przeniesiony do obozu koncentracyjnego Flossenbürg na początku kwietnia 1945 roku. Flossenbürg działał w tak brutalnych warunkach, że więźniowie często popełniali samobójstwo. Personel nazistowski rutynowo przeprowadzał egzekucje, rozkazywał maratońskie apele w mroźnej pogodzie i chłostał więźniów za najmniejsze wykroczenia. Obóz został ewakuowany krótko po przybyciu Muhsfeldta, gdy siły alianckie się zbliżyły.
Podczas Marszu Śmierci, przymusowych ewakuacji, gdzie więźniowie szli, aż padali martwi, Muhsfeldt był widziany osobiście strzelający do dziesiątek więźniów, zbyt słabych lub chorych, aby kontynuować. Za swoją wzorową służbę Trzecia Rzesza odznaczała Ericha Muhsfeldta Krzyżem Zasługi Wojennej drugiej klasy.
Po kapitulacji Niemiec w maju 1945 roku Muhsfeldt został schwytany przez siły alianckie. W styczniu 1947 roku amerykański sąd wojskowy skazał go na dożywocie, ale Polska chciała go z powrotem. Ekstradowany, aby stawić czoła polskiej sprawiedliwości, Muhsfeldt został osądzony w procesie Auschwitz, który rozpoczął się 24 listopada 1947 roku w Krakowie i trwał miesiąc. Nowe dowody ujawniły pełny zakres jego zbrodni wojennych.
Podczas wojny Muhsfeldt powiedział kiedyś polskiemu więźniowi politycznemu: „Gdybyście wy, Polacy, nie byli takimi głupcami, nie musielibyśmy was palić w krematoriach”.
W grudniu 1947 roku Najwyższy Trybunał Narodowy Polski uznał Muhsfeldta winnym zbrodni przeciwko ludzkości i skazał go na śmierć przez powieszenie. 24 stycznia 1948 roku Erich Muhsfeldt został stracony w więzieniu Montelupich w Krakowie. Miał 34 lata. Jego ciało zostało przekazane studentom medycyny Uniwersytetu Krakowskiego do badań anatomicznych. Według powojennej relacji doktora Miklósa Niszli, rodzina Muhsfeldta cierpiała własne tragedie. Jego żona została zabita w nalocie alianckim, a syn został wysłany na front rosyjski. Nie było łez wylanych za Erichem Muhsfeldtem. Majdanek stoi dziś jako jeden z najlepiej zachowanych nazistowskich obozów. Stałe przypomnienie o zdolności ludzkości do zła.
Krematoria pozostają, komory gazowe wciąż stoją. Spacer przez Majdanek to spacer przez zamrożoną historię, gdzie maszyneria ludobójstwa została zachowana prawie dokładnie tak, jak Armia Czerwona znalazła ją w lipcu 1944 roku. Między 109 tysięcy a 130 tysięcy ludzi zginęło w Majdanku. Miliony więcej zmarło w całym nazistowskim systemie obozowym. Holokaust pochłonął 6 milionów żydowskich istnień i miliony innych, ludzi romskich, sowieckich jeńców wojennych, dysydentów politycznych, osób niepełnosprawnych i osób LGBTQ+. Erich Muhsfeldt był tylko jednym katem spośród tysięcy, ale jego historia ujawnia przerażającą prawdę. Potwory nie rodzą się, są tworzone. Zwyczajny piekarz stał się masowym mordercą, ponieważ system nagradzał okrucieństwo, normalizował zabijanie i świętował ludobójstwo. Oto, co musicie zrobić teraz. I mam na myśli teraz. Jeśli ta historia mocno was uderzyła, tak właśnie powinniście się czuć.
Holokaust nie był starożytną historią. Ocalali wciąż żyją dzisiaj, a ich świadectwa znikają z każdym mijającym rokiem. Dlatego istnieje Army History, aby zachować te historie, zanim zostaną na zawsze zapomniane. Kliknijcie przycisk subskrypcji natychmiast. Każda pojedyncza subskrypcja pomaga algorytmowi YouTube'a promować tę treść do większej liczby ludzi, którzy muszą to zobaczyć. Naciśnijcie przycisk polubienia, aby zasygnalizować, że edukacyjna treść o Holokauście ma znaczenie. Udostępnijcie to wideo na każdej platformie, którą macie. Facebook, Twitter, Reddit, Discord, ponieważ te ofiary zasługują na więcej niż milczenie. Skomentujcie poniżej i powiedzcie nam, którą nieopowiedzianą historię II wojny światowej powinniśmy omówić następną. Wasze zaangażowanie bezpośrednio determinuje, jaką treść tworzymy. I włączcie wszystkie powiadomienia, abyście nigdy nie przegapili odcinka, gdy ujawniamy kolejnego potwora, którego świat próbował zapomnieć.
W przyszłym tygodniu badamy kolejnego nazistowskiego zbrodniarza wojennego, którego zbrodnie były tak okropne, alianci debatowali, czy dać mu proces, czy po prostu stracić go na miejscu. Nie będziecie chcieli tego przegapić. Te ofiary mówiły swoją prawdę. Teraz wasza kolej, aby upewnić się, że świat ją usłyszy. Subskrybujcie, polubcie, udostępnijcie, komentujcie. Teraz.